Cześć, pomyślałam sobie, że pokażę Wam efekty mojej ciężkiej pracy. Dotychczas moja półeczka na lakiery wygląda w ten sposób, że na górze nic nie było. Co się musi zmienić teraz, jak widzicie, jest tragedia. Na dole były różne marki i teraz właśnie jestem w trakcie porządków i tutaj na samej górze będą lakiery holograficzne, ponieważ je kocham. Jak widzicie, większość mojej kolekcji holograficznych lakierów to są lakiery z Color Alike. Podlinkuję Wam ten sklep na dole. To ja nie jestem w żaden sposób związana z nimi, ale ich lakiery uwielbiam i po prostu tak będzie chyba zawsze. I tak tutaj sobie myślę, że zostawię sobie lakiery z Color Alike, później dam sobie lakiery z Essie, a dolne dwie półki będą stanowiły lakiery kolorystycznie ustawione, także mam nadzieję, że to będzie bardzo fajnie wyglądało. I myślę, żeby to zmieniać raz na miesiąc, raz na 2 miesiące, wyjmować niektóre lakiery, niektóre przekładać. Też lakiery piaskowe muszę sobie gdzieś ułożyć, tak żeby było wiadomo, że to są lakiery piaskowe. A reszta będzie kolorystycznie ustawiona właśnie. <laughs> Zobaczymy się za chwilę. Skończyłam moje porządki, jak widzicie, zdecydowałam się jednak na porządek kolorystyczny. Zaraz pokażę Wam wszystko z bliska. Będziecie mogły zaobserwować, co jest na której z półek. Na pierwszej półce mamy życzone czarne pudełko. Część moich brokatów włożyłam do takiego oto pudełka, które kiedyś nabyłam w Biedronce z prześliczną pokryweczką. Zamknę je i raz na tydzień będę na chybił trafił losować jeden z tych glitterów i robić na jego podstawie jakiś manikir. Później mamy kopertę z płytkami, które mam do sprzedaży. Później mamy tę skrzyneczkę z nieużytymi jeszcze lakierami. Oto koszyczku mam zapasy lakierów, których jeszcze ani razu nie użyłam. Jak widzicie, jest tego bardzo, bardzo dużo. I powoli jak będę je używać, będą one lądowały na mojej półeczce z lakierami. Natomiast na razie umieściłam jej tutaj w koszyczku. Mam tutaj też zapas białych, czarnych i lakierów i jeszcze liquid skin, czyli to jest płynny lateks. Zapas. Kupiłam go na Allegro. Drzewko z Ikei, suszarkę do paznokci, której używam, kiedy suszę Peel Off Base. Później mamy zielone pudełko z niespodzianką, nie powiem wam, co tam jest, to tajemnica. Mój malunek sprzed ojej, 2 lat, coś takiego. Tragedia. Małpkę, którą dostałam na koniec roku w zeszłym roku od jednej z moich wychowanek i czyste patyczki do swatchowania, które ostatnio bardzo rzadko używam, więc muszę to zmienić. Później, tak jak mówiłam, mam moją kolekcję Essie, która nie jest może zbyt wielka, ale jestem z niej dumna. Jest to... Tutaj mamy niebieskie wszystkie, to jest niebieski odcień Midnight Cami, jeśli dobrze pamiętam. Ups. Tak, jest to Midnight Cami. Chciałam kupić sobie ten drugi ciemny niebieski, ale zrezygnowałam z niego, jak go zobaczyłam na żywo. No i tak to się prezentuje właśnie kolorystycznie, pięknie ułożone. I później mamy, tak jak mówiłam, kolekcję moich holograficznych lakierów. Mam trzy kolory takie srebrne, jeżeli jesteście zainteresowane, konkretnie porównanie będzie niedługo albo już jest, więc je podlinkuję. Później mamy lakiery takie czerwone, czerwone, później nieco pomarańczowe, ewentualnie koralowe, tych mam najmniej niestety. Później mamy tutaj neonową pastelkę, którą niedawno zrobiłam, także to też się niedługo na blogu ukaże. I później mamy żółcie, zielenie, tralalala i tam z tyłu są piaski zielone i piaski żółte, ponieważ na nie już nie starczyło miejsca niestety. No i tutaj mamy czerwone kolorki, o tu się jakiś wywalił nam kolega. O, czerwone róże, jasne róże, później jasne fiolety i ciemne fiolety i tak dalej. Fioletów mam dużo, ale wydawało mi się, że mam ich więcej. Z tyłu mam dwa piaski fioletowe, czernie, szarości, srebra, biele i tak dalej. To, co mi się nie zmieściło znowu, razem z piaskami w tych kolorach. Później mamy piaski różowe i takie czerwone i później mamy to, co mi się nie zmieściło w wersji fioletowo-różowej. No i na ostatniej naszej półeczce jest cała seria niebieskich i lekko niebieskich, czyli takich zielonkawych może morskich odcieni. I to wszystko. Z tyłu mamy farbki akrylowe, których prawie nie używam, bo niestety są słabej jakości, ale jak je kupowałam, jedna kosztowała złoty 50, więc żal było nie kupić i 5 było chyba za darmo, jak się kupowało 15 z tego co pamiętam, więc kupiłam po prostu cały zestaw. Później mamy czarne piaski, niebieskie piaski, złote kolory razem z piaskami, bo to mi się już nie zmieściło, brązy, szarości. Szarości mam najmniej, bo mam tylko dwie szarości, ja uwielbiam szarości, więc to się pewnie niedługo zmieni. I takie morskie 3 piaski. I to jest cała moja półeczka tutaj z kolorami. No i mamy jeszcze takie pudełeczko z wacikami, które sobie sama zrobiłam. Tutaj od góry sobie wkładam waciki. Gdzieś to widziałam, po prostu sama sobie też takie zrobiłam. I tutaj wyjmuję. To jest pudełko po ciasteczkach chyba jakiś, z tego co pamiętam. No, a tutaj jest jeszcze syf. <laughs> To jeszcze muszę ogarnąć. Tutaj sobie oglądam filmik jednej z moich ulubionych youtuberek i to jest, zdaje się, Kira Kira Nails akurat teraz. I no i jak tutaj posprzątam, to pokażę wam jeszcze, co jest w moim helmerku, bo tam też jest syf, jak widzicie na dole kocie rzeczy są. Zapomniałam jeszcze dodać, że mam takie nudowe odcienie, czyli jakieś bardzo jasne brązy, jakieś bardzo jasne róże do Frencha i tak dalej. I nie wiem jeszcze, co mam z tym poradzić, bo to jest coś, co dziewczyny bardzo lubią, jak do mnie przychodzą na paznokcie. A nie mogę ich na przykład umieścić tutaj, gdzie mam wolne miejsce za pomarańczami, no bo będzie się ciężko wyciągało, żeby dziewczyny sobie zobaczyły, jak to wygląda. Także muszę się tutaj poważnie zastanowić nad tym, gdzie to umieszczę. Może po prostu całe to pudełko sobie wsadzę na górę mojej półeczki i może sobie będzie tak po prostu leżało. Zobaczymy. Na dolnym pięterku mojej pięknej szafki zrobionej przez męża mam dwa zeszyty. Jeden służy mi do zbierania moich stempelków. Tutaj wiem wszystko, jakie mam z jakiej serii stempelki. Jest ich dosyć sporo. Tutaj mam oznaczone numerkami serii QA, Q-Girl i tak dalej. Później mam mój zeszyt ze swatchami. Muszę go trochę odnowić tutaj, ponieważ niektórych lakierów już nie mam, niektórych jeszcze nie mam tutaj. Tutaj mam podział na kolory. Małe, przydatne, ale jakoś to zaniedbałam. Może w wakacje sobie to odnowię.
Tutaj mam taki album, tą okładkę zrobiłam sama, włożyłam po prostu w dziurę tutaj na przedniej stronie. I tutaj miałam wszystkie moje płytki, ale stwierdziłam po jakimś czasie, że jest to strasznie niewygodne, jednak zrezygnowałam z tego pomysłu. I na razie sobie leży, czeka może na lepszy moment. Nie wiem jeszcze, co z tym zrobię. Czy tutaj wrzucę moje płytki z powrotem. Nie wiem, stwierdziłam, że to jednak nie jest tak wygodne, jak mi się wydawało. Później mam bałagan, czyli coś, czego jeszcze nie zdążyłam ogarnąć. Muszę się zastanowić poważnie, co z tym zrobić wszystkim. Tam z tyłu są jakieś zmywacze, acetony, rozpuszczalnik i tak dalej. Wszystko, co jest za duże albo boję się, że się wyleje. Tutaj mam takie samoprzylepne karteczki i taką gumę samoprzylepną w razie jakbym potrzebowała. Czasem lubię coś sobie tutaj przykleić, jakieś kartki albo coś z notatkami. Tu mam jakieś narzędzia takie pierwszej potrzeby, czy jakiś długopis, ołówek, cążki, nożyczki do paznokci, dwa markery, które tutaj w ogóle nie powinny być, krem do rąk, tu mam jakiś nowy pędzelek, tu mam mnóstwo pędzelków, jakieś te sondy do paznokci, inne tego typu sprawy, pensetkę. Pod spodem leży jeszcze specjalny płyn do dezynfekcji rąk. A tutaj mam mnóstwo karteczek takich do notatek i chusteczki czyszczące. Dobra. Później dalej mamy kubeczek do wody. Jak widać, cała wyschła. Tutaj była woda od farbek akrylowych. Tutaj mamy aceton w mojej butelce. On jest ciemny, ponieważ używam go do czyszczenia butelek po lakierach, które zużywam. Później mam taki zeszycik, w którym zapisuję wszystkie swoje pomysły ewentualne, co konkretnie bym chciała zrobić, ewentualnie rysuję sobie, co bym chciała namalować na paznokciach. To ostatnio kupiłam sobie na iZebra, jest całkiem fajna rzecz w gąbce, zmywacz do paznokci z Donegala. Ja to polecam, także jeżeli ktoś z Was ma okazję to dostać, to to jest dosyć fajna rzecz. I teraz w tym mam wszystkie moje pomysły na filmy. Dalej mam gąbkę, którą muszę pociąć do gradientów, ponieważ tamte mi się już skończyły, ale za tydzień jadę do Anglii i kupię sobie cały zestaw takich gąbek do gradientu. Tutaj mam mnóstwo różnych rzeczy, zresztą tak samo jak w tym pudełku z Biedronki, to wszystko potrzebuje jeszcze porządku w środku, także tutaj niestety nie mam się czym chwalić. A w tym pudełku mam kółeczka.
Do zdobień. Wszystkie się fajnie mieszczą. Tutaj mam ich z 150 chyba. Coś takiego. Dobra, i dalej mamy właśnie to pudełko, w którym jest wszystko i nic. Ręczniki papierowe takie do stempli. Tutaj mam album, na górze leży i trzymam w nim moje ulubione zdobienia z bloga. Tak jak kiedyś myślałam, że dosyć mi się to przyda, to tak niestety teraz już trochę mniej. I tutaj mam jeszcze takie kamyczki. Tak, też je kupiłam z myślą o tym, że wrzucę je do tego tutaj kubeczka i będą tak fajnie te wszystkie pędzelki się trzymały w tym, ale jednak nie jest to tak bardzo praktyczne, jak mi się wydawało. <clears throat> No i przechodzimy teraz do mojego Helmera, który tutaj jest. W pierwszej szufladce sobie umieściłam rzeczy do stempli. Tutaj mam aksamity do paznokci, tutaj mam puste obecnie album od płytek. Pod spodem mam srebrną kosmetyczkę w razie wyjazdu. Cleaner do hybryd. Hybrydy mam tylko dwie, jeżeli chcecie, mogę wam nagrać filmik o tym. Tutaj mam tipsy, tutaj mam właśnie zestaw mój do hybryd, lampkę i tak dalej. Ja mam tą lampkę taką małą. Nie opłaca się, jeżeli chcecie robić hybrydy albo żelowe paznokcie, to lepiej sobie kupcie taką dużą lampę czterożarówkową. Tutaj mam puste butelki od lakierów, które już zużyłam. W drugiej szufladce mam wszelkie ozdoby do paznokci, jakieś pisaki, zapas kredki woskowej. Tutaj mam takie coś do, niby to jest do złuszczania pięt, ale ja tego używam do ciachania Fimo, których zresztą w ogóle nie używam. Tutaj mam taki fajny pojemnik trzypiętrowy z Ikei, na którym na każdym piętrze mam różne rzeczy. To było pierwsze piętro, tutaj jest drugie piętro z cyrkoniami i trzecie piętro są kawiorki. Z boku też są ozdoby, w tych pudełeczkach są naklejki wodne i inne. W tej szufladzie mam takie rzeczy, które są mi potrzebne na co dzień, czyli zmiękczacz do skórek, baza, top coaty różne, tutaj świecące w ciemności, tutaj taki, to jest Serzwit akurat, tutaj jest taki do słoczy, tutaj mamy czarne i białe lakiery i takie do stempli, i takie do pokrywania płytki w całości. Dalej mam te patyczki do swatchowania w razie czego. No i folię aluminiową oraz taką silikonową podkładkę do lakieru. W następnej szufladzie mamy jakieś pilniki, wszystko, co jest mi potrzebne do takiego manikiuru porządnego, czyli pumeks. To jest pumeks do paznokci, jakby co, jakbyście nie wiedziały jeszcze czegoś takiego. Tutaj mam takie coś klejące, na tym czyszczę swoją gumkę od stempli i dalej mam wszystkie ozdoby, które mam na wyprzedaży blogowej. Także jeżeli jesteście zainteresowane jakimś bulionem, jakimiś patyczkami Fimo czy coś takiego, tutaj mam wszystko przygotowane dla Was, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Ozdoby mam bardzo tanie, bo tam chyba po 50 groszy czy po złotówce nawet, także polecam. Tutaj mam całą szufladę brokatów i to jest reszta brokatów, która mi została. Jak wykończę wszystkie tamte, o których Wam mówiłam przed chwilą, to przyjdzie czas na właśnie te, czyli zrobię po prostu wymianę. To jest jeden z moich ulubionych brokatów, nie jestem pewna, czy jeszcze możecie je dostać. W każdym razie to jest taki złoto-różowy, holograficzny brokat z Wibo, jeszcze stara seria. I ostatnia szuflada. Tutaj mam wszystkie zapasy odżywek i topcoatów, które jeszcze są przede mną do spróbowania. Tutaj mam zapasową żarówkę, to jest żarówka z światłem żółtym. W razie jakbym chciała wymienić, bo obecnie w mojej lampce mam światło niebieskie, takie, żeby się ładniej zdjęcia robiły. I tutaj mam takie chusteczki do przecierania okularów, ale ja nimi czyszczę tablet i monitor komputera. To jest jakiś odkurzacz taki mini odkurzacz do klawiatury, spray do psikania właśnie szyby od, to znaczy LCD od komputera. I później mam wszelkie ładowarki do aparatu, jakieś karty pamięci, mikrofon, który jest, by the way, okropny, w ogóle mi nie służy, jest takiej samej jakości jak ten, który jest w komputerze. Także jeżeli macie ochotę kupić sobie, to jest chyba Manta firma, jeśli dobrze pamiętam. Kurczę, nie pamiętam teraz. Nie, Trust, sorry. Trust to jest najtańszy mikrofon, jaki istnieje. Nie dziwota, że jest najgorszy i na takim tripodzie właśnie przychodzi w paczce, więc tego nie polecam. Jeżeli chcecie wydać 35 zł, kupcie sobie po prostu lakier jakiś fajny, a nie ten mikrofon nie opłaca się kompletnie. No i to jest mój cały helmer, który tutaj stoi pod moim zestawem. Super ekstra. Tutaj widzicie moją lampkę. No i mój aparat to jest mega stara lustrzanka, można ją teraz dostać chyba za 300 zł, jeśli dobrze pamiętam. To jest dokładnie EOS 300D.
Canona. A nakręcam Wam takim aparacikiem z PowerShot A810 z funkcją nagrywania HD, która moim zdaniem jest słaba. No. I to cała moja organizacja. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików od drugiej strony, jak to wygląda z mojej perspektywy, to Was serdecznie zapraszam do dawania mi sugestii. Jak widzicie, tutaj jeszcze mam na górze taki niebieski kubełek, zielony kubełek to jest kubełek do śmieci, czyli jakichś tam ewentualnych wacików i tak dalej. Tam to właśnie wyrzucę. Jeżeli jesteście ciekawe konkretnie któryś z tych przedmiotów, może zrobię na ten temat oddzielny odcinek, także zachęcam Was do poddawania mi sugestii, co chcecie zobaczyć. To na razie, do zobaczenia, cześć.